Pani kierownik, dzisiaj w Żarowskim Ośrodku Pomocy Społecznej stanęła lodówka społeczna. Proszę powiedzieć, czy będzie mógł z niej korzystać każdy potrzebujący?
Każdy, kto potrzebuje i ma taką chęć, to przede wszystkim może coś przynieść do tej lodówki, a ci, co potrzebują, mogą z niej skorzystać i wziąć sobie najpotrzebniejsze rzeczy, czyli przede wszystkim żywność. Lodówka będzie otwarta od poniedziałku do piątku, od siódmej trzydzieści do piętnastej trzydzieści. Wszystkich bardzo chętnie zachęcam do tego, żeby się tutaj u nas zjawili i podzielili się tym, co mają.
Jesteśmy ludźmi i to nas nie zmieni. Wychodząc tutaj na ulicę, jesteśmy ludźmi, tak? Prawda? I jest najważniejszą rzeczą, żebyśmy się potrafili dzielić.
Skąd pomysł, żeby ona się tutaj pojawiła?
No dzięki właśnie Ośrodku Pomocy Społecznej, tak? Yy, wspaniałym ludziom, którzy po prostu widzą, że taka jest potrzeba, żeby taka lodówka powstała. A my znajdziemy telefon, jest, fuck, szybciutko taką lodówkę przywozimy, przywozimy jedzenie, bo to trafia do ludzi, bo nie marnowanej żywności, tylko my, pobierając z trzech sklepów we Wrocławiu, to jest dwadzieścia siedem ton żywności nieudokumentowanej, to zobaczcie Państwo, ile to jest żywności wyrzucanej, jakby tak globalnie, cały Wrocław, tak? A całą Polskę. A jednak, jak tu widać, że jednak ludzie biorą pieczywo, różne produkty i co jest najważniejsze, że jakby tego pieczywa bym tu nie przywiózł, czy nie wziąłbym, to trafiłoby do śmietnika. To jest chyba najważniejsze.
A jak zachęcić ludzi, żeby ta lodówka społeczna była zapełniana?
Jak zachęcić ludzi, że jeżeli... Yy,
Żeby przynosili tutaj różne rzeczy.
powiem tak, dlaczego zachęcić? To jest miłe, dzielenie się z drugim człowiekiem, tak? A tym bardziej sami wiemy, jak dzisiaj zrobimy zakupy. Mamy duże lodówki, zakupujemy produkty i nieraz te produkty zalegają, czekamy, patrzymy, a przywozimy i wyrzucamy, bo nam się nie chce. A uważam, że fajnie, że powstała taka lodówka, bo jeżeli Państwo wow, widzą, że taka lodówka, daleko nie ma, przyjechać, włożyć takie lodówki, a będzie cieszyło, że ktoś z tego skorzysta, tak? Bo to jest chyba najważniejsze.
Ale ważne, żeby te produkty też były y, zaopatrzone terminem ważności ważnym, prawda?
Tak, żeby były właśnie termin ważności, bo to jest bardzo ważne, bo to idzie do ludzi, od ludzi, dla ludzi i to jest chyba najważniejsze.